No i możemy zaczynać. Dzień dobry, witamy Państwa na naszym piątym już webinarze. Omówimy dzisiaj przede wszystkim to, jaką trzeba mieć checklistę przed złożeniem wniosku.
Czyli krótko mówiąc, na co zwrócić uwagę, żeby czegoś nie przegapić na ostatniej prostej. Krótko o nas. Ja nazywam się Błażej Żyliński. Wspólnie z Wiktorem reprezentuję takie spółki jak MTAP, 3D Reaktor, TechOcean. Można nas kojarzyć z wieloma miejscami, dlatego że jesteśmy bardzo aktywni. Osobiście specjalizuję się w planowaniu projektów badawczo-rozwojowych, w druku 3D, mechatronice, ale również automatyce i robotyce oraz mechanice i budowie maszyn.
Dokładnie. Ja jestem Wiktor Krzeszewski. Poza tym, że wspólnie z Błażejem prowadzimy biznesy, o których wspomniał, to też realizujemy właśnie dużo prac badawczo-rozwojowych. Ja głównie odpowiadam za takie części jak elektronika i oprogramowanie, zielone innowacje oraz automatyzacja i robotyzacja.
Świetnie. Tytułem bardzo krótkiego wstępu, bo o tym już wielokrotnie mówiliśmy, przypomnę tylko, że mamy 7 modułów w ścieżce SMART, 2 są obligatoryjne, 5 jest fakultatywnych. O tym więcej też mówiliśmy we wcześniejszych nagranych webinarach.
Więc warto wrócić i zobaczyć naszą playlistę webinarów.
Dokładnie.
Następnym elementem jest punktacja. Tutaj tylko wskazujemy na to, że ważne jest to, że prawie połowa punktów jest za to, że efektem wyników prac powinny być prace badawczo-rozwojowe i powinna to być innowacja, która jest efektem tych prac. Za to możemy dostać dużo punktów. Są też darmowe punkty, które warto pozbierać. O tym też mówiliśmy już wcześniej, więc nie będziemy dzisiaj marnować Państwu czasu.
Dokładnie. Zanim przejdziemy do tego, co należy sprawdzić już pod koniec pisania, to dodamy tylko, że mówiliśmy też, co należy przygotować przed rozpoczęciem pisania wniosku. Myślę, że ten etap już dawno za Państwem. Mówiliśmy o ramach projektu, o zespole, o podstawie biznesowej, kandydatach do zespołu. Jeżeli te przygotowania poczyniliśmy, to na pewno mieliśmy łatwiejszy start w samym pisaniu. Ale co w takim razie sprawdzić przed złożeniem samego wniosku, w tym przypadku przed 12 kwietnia, przed godziną 16.
Ale ta lista będzie aktualna także i w czerwcu, i w kolejnych naborach, a także praktycznie przed każdym wnioskiem, który te części badawcze-rozwojowe zawiera.
Dokładnie.
Pierwsza sprawa, którą należy sprawdzić, to to, czy na pewno wszystkie pola we wniosku są wypełnione. I odradzam robić to tuż przed jego złożeniem, na przykład o godzinie 15 rzeczonego 12 kwietnia. Należy to zrobić znacznie wcześniej, myślę, że nawet tydzień wcześniej. Jeżeli nie mają Państwo jeszcze w pełni gotowych opisów, to warto stworzyć chociażby wypunktowaną listę.
Albo listę, albo po prostu napisać placeholder, czy napisać sobie do uzupełnienia, tak żeby też łatwo przy sczytaniu wniosku to można było sprawdzić, bo musimy zobaczyć, czy cały wniosek po prostu nam się waliduje, czy wszystko włożyliśmy tam, gdzie trzeba.
Tak. Bo nie ma nic gorszego niż brak możliwości złożenia wniosku. Jeżeli wniosek będzie nawet lekko draftowy, to daje nam szansę jeszcze wybronienia go w złożeniu poprawek. Natomiast jeżeli jakiegoś pola zabraknie, no to może być po wszystkim i nie wyrobimy się na termin, który sobie wyznaczyliśmy. Kolejna sprawa, może już mniej oczywista, to ustalenie, czy wniosek jest wewnętrznie spójny. Wiktor wspominał o sczytaniu, o którym powiemy na samym końcu. Natomiast dość częstym błędem przy pisaniu wniosku jest utrata jego logicznej spójności. Wynika to z tego, że intensywnie pracujemy nad kolejnymi etapami, w trakcie zmienia się trochę koncepcja i łatwo jest się po prostu pogubić w wersjach, które się ustaliło. I może być tak, że będziemy doskonale znać poszczególne zadania czy poszczególne moduły naszego wniosku o dofinansowanie, ale nie będziemy mieli pełnego obrazu całości. Dlatego należy sprawdzić, czy te moduły się ze sobą wiążą. Oczywiście niektórzy stwierdzą, że to nie jest wymagane, że to nie jest obligatoryjne, ale no nie bez powodu w treści wniosku należy wskazać powiązania między modułami, co sugeruje, że ekspert tę sekcję jak najbardziej przeczyta i będzie oceniał, czy na pewno wszystko jest spójne i ma wewnętrzny sens.
Dokładnie, zwłaszcza jak piszemy to zespołowo, to może się okazać, że jedna osoba wdrożyła jakąś poprawkę, druga nie, a może to bardzo mocno rzutować na przykład na budżet, czy niemożliwość realizacji później jakiegoś zadania.
Tutaj na tym slajdzie tylko dodam, że on dotyczy oczywiście sekcji powiązania między modułami, no ale potencjalna konkurencja też powinna odpowiadać temu, co robimy. Kolejna sprawa to, czy na pewno wszystkie wydatki zostały poprawnie oszacowane.
Przy pisaniu często wygląda to w ten sposób, że stosujemy pewne estymaty, żeby w ogóle zbudować big picture naszego wniosku, zbudować jego wstępną architekturę. Natomiast łatwo jest potem przeoczyć to, że na przykład gdzieś arbitralnie wpisało się kwotę 10 tysięcy złotych i nikt nie sprawdził, czy rzeczywiście odpowiada to rzeczywistości, czy rzeczywiście jest tak, że za daną kwotę kupimy konkretną usługę, czy zrealizujemy badania i tak dalej. Pół biedy, jeżeli takie coś wychwyci ekspert i każe nam to poprawić. Gorzej, jeżeli wniosek z takim złym szacowaniem, do tego zaniżonym, przejdzie procedurę oceny pozytywnie, no i przyjdzie nam realizować niedoszacowany projekt. Dlatego warto zaznaczać sobie wcześniej odpowiednie kwoty, które wprowadziliśmy, kolokwialnie mówiąc, z palca. Druga sprawa to po prostu sprawdzić, czy to rzeczywiście ma sens, czy się klei. Kolejna sprawa, znowu mamy ten sam slajd, czyli kwestię wydatków, ale ze zmienionym pytaniem. Czy system akceptuje Twój budżet? System ma wewnętrznie wbudowane reguły, które powodują, że jeżeli coś jest nie tak, no to wywali nam błąd, kolokwialnie mówiąc. Będzie on nieprawidłowy. W związku z tym warto jest ten budżet wpisać sporo wcześniej, czyli na przykład tydzień wcześniej i zobaczyć, czy rzeczywiście system przepuści nam tak zbudowany budżet. No bo znowu, jeżeli system przepuści błędny budżet, to ok, pół biedy, bo złożyliśmy wniosek, będziemy mogli złożyć stosowne wyjaśnienia. Jeżeli jednak będzie tak, że tuż przed złożeniem wniosku ten budżet nie będzie się spinał, albo nie wiem, zabraknie nam gdzieś 200 tysięcy złotych, żeby wyrobić jakiś minimum w jednym z modułów, to proszę mi uwierzyć, będzie naprawdę trudno to na ostatnią chwilę poprawić, albo będzie to skutkowało na przykład nerwowym obcinaniem wydatków. I w ten sposób projekt może stracić dużo na swojej ekonomiczności, na tym, że wydatki, jakie chcemy w tym projekcie ponieść, są uzasadnione. Dlatego, mimo że dziś jest 28 marca, mamy jeszcze trochę czasu, sugeruję ten budżet już wprowadzić i zobaczyć, czy system nam go przyjmie i czy w skrajnej sytuacji, jak klikniemy Enter, to wniosek zostanie wysłany do instytucji oceniającej.
Coś jeszcze chcesz dodać, Wiktorze?
Znaczy się, tu jeszcze bym dodał tylko uwagę, że im dalej w las, tym bardziej ten budżet będzie skomplikowany, będzie bardziej powiązany, więc trzeba o tych powiązaniach myśleć, no i właśnie nie zostawić ich na ostatnią chwilę, bo może być bardzo ciężko poprawić na przykład w 5-6 miejscach nie tylko budżet, ale na przykład członków zespołu, no bo nie możemy nie mieć osoby w zespole, a na przykład za nią płacić, albo w drugą stronę, że będziemy mieli kogoś w zespole, a za niego nie zapłacimy, no bo to musi się po prostu spinać.
Kolejna ważna rzecz to kamienie milowe. Tu uchylę nieco rąbka tajemnicy, dlatego że tę konkretną checklistę przedstawiam na warsztatach Architekt projektów B+R, które oczywiście gorąco polecam, o nich też parę słów na koniec powiem, ale bardzo ważne jest to, żeby kamienie milowe rzeczywiście odpowiadały zadaniom, do których są przypisane. Przypominam też, że kamień milowy z definicji musi być istotny dla projektu. Nieistotny kamień milowy nie ma sensu z punktu widzenia planowania projektów. Kolejna sprawa to ocenienie, czy ten kamień jest kluczowy, czy nie. Kolejna ważna kwestia, chyba najważniejsza, to czy kamień milowy jest w ogóle osiągalny. Bo nieosiągalne kamienie milowe owszem mogą doskonale i bardzo atrakcyjnie wyglądać dla zespołu oceniającego wasz wniosek o dofinansowanie, ale może to być wyrok śmierci w zawieszeniu, dlatego że nie uda się zrealizować takiego projektu, co może mieć fatalne skutki również finansowe. Kolejna sprawa to, czy umiemy ten kamień milowy zmierzyć, czy on jest w ogóle mierzalny, czyli punkt czwarty i punkt piąty, który brzmi tak, czy potrafisz dokonać pomiaru kamienia milowego i co ważne, czy masz zasoby, które pozwalają ci tego pomiaru dokonać.
To zwłaszcza jest ważne przy podwykonawstwie, ponieważ może się okazać, że nie jesteśmy w stanie odebrać od kogoś prac, za które musimy zapłacić dużo pieniędzy.
Tak. Dokładnie. Możemy na przykład nie mieć oprogramowania, które pozwoli otworzyć dany format pliku, albo możemy nie mieć jakiejś licencji, która umożliwia nam przeprowadzenie konkretnych obliczeń sprawdzających itd. Kolejna sprawa to, czy kamień milowy jest osadzony w czasie, no bo on z założenia w przypadku ścieżki SMART dotyczy tego, co się dzieje na końcu zadania. To o tyle ważne, że jeżeli nie jesteśmy w stanie na przykład osiągnąć tego kamienia w tym czasie, no to on nie powinien się znajdować przy tym zadaniu. Określamy długość zadania, to kiedy ono się zaczyna, kiedy się kończy.
Ósmy punkt, ostatni, to jakie jest definition of done. Tego nie wpisuje się we wniosek o dofinansowanie, ale dobrze, żeby państwo, żeby państwa zespół badawczy, żeby państwa organizacja wiedziała, jakie cele, szczególnie na poziomie biznesowym, chociaż definition of done, dzień dobry Pani Karolino, chociaż definition of done oceniamy z punktu widzenia satysfakcji zespołu, który uczestniczy w projekcie. Satysfakcji odbiorcy końcowego, uczestników projektu, organizacji, no i poniekąd instytucji, która rozlicza nasz projekt, chociaż tutaj należy zauważyć, że to reprezentuje w gruncie rzeczy kamień milowy, bo te kamienie są oceniane, te kamienie są sprawdzane. Tak jak wspominałem, dokładnie w temat kamień milowy wchodzę na warsztatach Architekt Projektów B+R, które współorganizuję z Polskim Funduszem Rozwoju. Punkt ostatni, czyli sczytanie wniosku.
Tak, Błażej mi odmawia możliwości wykorzystywania kilku słów. Sczytanie jest jednym z tych magicznych słów, które trzeba wszystkim przybliżyć. My mamy dwie strategie. Jedna to strategia double checków i triple checków, o tym czym zaraz, ale także strategia sczytywania wniosku, ponieważ z reguły pracujemy zespołowo nad wnioskami, nawet jeżeli to jest jakaś super komórka, która super się dogaduje, to na koniec dnia trzeba zobaczyć po prostu, jak ten wniosek wygląda w PDF-ie. Też warto zauważyć, że zobaczyć to sobie od strony czytania wniosku, jak to będą widzieć eksperci, którzy będą nas oceniać. Też warto zobaczyć, czy na przykład dobrze im się układa tekst, czy po prostu na przykład wypunktowane listy są faktycznie wypunktowane, bo jak ich skopiujemy z Google Docsa czy z Worda, no to po prostu nie będą wypunktowane. I będzie to brzydko wyglądać. Sczytanie, no to właśnie po prostu wygenerowanie PDF-a i obligatoryjne przeczytanie zespołem. Pierwsze takie duże sczytanie my z reguły sugerujemy w ogóle zrobić praktycznie na głos w zespole, jeżeli właśnie piszą to 2-3 osoby, żeby przeczytać i zobaczyć, czy no nikt nie ma uwag, czy nie wyłapujemy jakichś błędów. No oczywiście nie skupiamy się na jakichś tam błędach ortograficznych, tylko bardziej tych poważnych błędach, które no mogą nam później napsuć krwi, zrobić problemów w kontekście realizacji wniosku. Wspomniałem też o elementach właśnie double checku i triple checku. My zakładamy, że double checkiem po prostu oznaczamy daną sekcję wniosku, która według osoby, która za nią odpowiada, jest już zrealizowana. Następnie osoba inna, która nie jest powiązana w kontekście bezpośrednio realizacji tego fragmentu, no musi sczytać to, żeby właśnie zapewnić spójność danego fragmentu. No i po prostu to sobie oznaczamy w kolejnych fragmentach wniosku jako kolejne elementy kontroli jakości. No jest to taki nasz wewnętrzny sposób, pewnie jest ich też dużo w różnych systemach, ale tutaj no, najłatwiej nam się pracuje właśnie na dyskach Google'a i łączeniu właśnie tych umiejętności z wykorzystaniem dysków Google'a, współpracy w zespole niezależnie od no, możliwości bycia w danym miejscu i czasie. Dalej, no, sczytanie nam pozostaje z reguły w PDF-ie. Warto też wrzucić to na dysk Google'a, tam możemy komentować na przykład sekcję PDF-ów, więc nie stanowi to większego problemu. Takie sczytania no, z reguły właśnie warto zrobić kilkukrotnie, jedno właśnie duże na kilka dni przed, tak żeby mieć pewność, że faktycznie o czymś nie zapomnieliśmy, czy się wszystko generuje, no i zobaczyć, jak to będzie faktycznie wyglądało, bo nie wszyscy wiedzą, jak wygląda wniosek już po pobraniu.
Dokładnie. Pozostaje ostatnie pytanie, jak to wszystko zaplanować? Nie mamy dla Państwa szczegółowego kalendarium czy szczegółowego harmonogramu Gantta. Mogę jednak stwierdzić, że robienie poprawek czy pierwszego takiego final checka właśnie na 2 dni przed końcem pisania to jest zdecydowanie za późno.
Zwłaszcza, że w pierwszym terminie na 2 dni przed najpewniej będziemy jeszcze przy stole z rodziną jedli żurek i kiełbasę i nikt nie będzie myślał o tym, żeby czytać wniosek.
Tak, dokładnie. Więc dobrze, jeżeli teraz jest 12 kwietnia termin złożenia wniosku, sugerujemy, żeby usiąść do tego 5-6 kwietnia. Jeżeli nie mają Państwo całego wniosku wypełnionego, to rekomendujemy, żeby po prostu zrobić to w punktach. Jeżeli podadzą Państwo listy wypunktowane, no i siłą rzeczy wtedy nie wykorzystacie, nie wiem, 3000 znaków, tylko 500 znaków, to to daje szansę, to jest ok. Nie jest to idealne rozwiązanie, ale przynajmniej pozwala na to, żeby pokazać szkielet projektu, jego architekturę i ewentualnie, jeżeli starczy czasu, a tego Państwu życzę, będzie można to rozbudować. Ekspert, jeżeli będzie miał taką listę, to najwyżej o coś dopyta. Najwyżej zarzuci, że coś jest za mało rozpisane. Ale jeżeli tego w ogóle zabraknie, no to albo w ogóle system uniemożliwi nam złożenie takiego projektu, albo braki w projekcie będą tak znaczące, że eksperci w ogóle nie będą rozumieć, czego projekt dotyczy i to może bardzo utrudnić proces oceny i obronę projektu. W związku z tym małe kroki, niekoniecznie wszystko perfekcyjnie od A do Z, bo proszę pamiętać, że Wniosek o dofinansowanie nie ma 10 stron, tylko ma kilkadziesiąt. I dość częstym błędem jest, kolokwialnie mówiąc, maksowanie tych pierwszych stron, a pomijanie kolejnych. Bardzo problematyczne na ostatniej prostej jest na przykład wypełnianie polityk wspólnotowych. To nie jest trudne. Każdy z nas potrafi to lepiej lub gorzej zrobić. Ale jeżeli do <laughs> złożenia projektu została godzina, to może być naprawdę trudno to nadrobić, bo wtedy rzeczywiście widać, jak te cenne minuty uciekają. Zanim przejdziemy do sekcji pytań, to jak zwykle wspomnimy, gdzie warto szukać wiedzy na temat pisania wniosków, na temat tego, czym są prace badawczo-rozwojowe. Pierwszy punkt to jest strona polskiej, strona PARP-u. Na stronie PARP-u jest po prostu zakładka dotycząca ścieżki SMART. Tam jest instrukcja pisania wniosku, jest sama treść wniosku, jest katalog kosztów kwalifikowanych. Gorąco polecam, no to trzeba mieć zawsze pod ręką, nie trzeba tego znać na pamięć. Kolejne darmowe źródło to są bezpłatne kursy Polskiego Funduszu Rozwoju. Gorąco polecam planowanie projektów B+R i współpracę w projektach B+R. Nie tylko dlatego, że to dobre kursy, ale też dlatego, że przyłożyłem do tego rękę, można mnie tam zobaczyć. Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki to jest taki mini kurs, który mówi, czym jest FENG, na co można wydać środki. Filmy trwają kilkanaście minut, a przynajmniej pozwalają zrozumieć całą specyfikę lub przypomnieć sobie, czego rzeczywiście ten program dotyczy. Kolejna sprawa to warsztaty Architekt projektów B+R, o których wspominałem. 30 marca rozpoczyna się druga edycja tych warsztatów. Niestety zapisy są już zamknięte, ale w kwietniu będzie prowadzona prawdopodobnie trzecia edycja i te zapisy już trwają, więc można przez stronę internetową, przez link, który tu podaję, albo wpisując po prostu architekt projektów B+R w wyszukiwarkę, napisać do Polskiego Funduszu Rozwoju i po prostu się zapisać na listę oczekujących. Warto, bo te miejsca się bardzo szybko rozchodzą. Grupy są małe, bo 12-osobowe, po to, żeby zapewnić jakość tych warsztatów, więc siłą rzeczy tych miejsc nie jest dużo.
Jest to też fajna opcja, żeby ponetworkować z ludźmi z branży, którzy zajmują się podobnymi rzeczami, bo to jest bardzo fajny feedback z warsztatów, że właśnie Przy pracy takiej zespołowej można wymienić myśli z osobami, które na co dzień ciężko na przykład byłoby spotkać, że są spoza naszej branży, ale de facto robią podobne rzeczy związane z badaniami i rozwojem.
Tak, muszę przyznać, że uczestnicy to jest zawsze bardzo oryginalna ekipa i tu podbijam to, co mówi Wiktor. To jest też świetna okazja do networkingu, do zderzenia swoich wyobrażeń z wyobrażeniami innych osób. Ostatnie źródło to LinkedIn. Mój profil, profil Wiktora, też profil Todo Manula, który jest organizatorem dzisiejszego webinarium. Ale to nie wszystko.
No i nasz YouTube.
No i nasz YouTube. Tak, w sumie zabrakło tutaj tego linku. Ale to nie wszystko. Dlatego, że organizowaliśmy niedawno warsztaty z pisania modułu B+R w ścieżce SMART, gdzie tam dzieliliśmy się wieloma protipami, szczegółami, tym, na co rzeczywiście zwracają uwagę eksperci przy ocenianiu. Do 15 czerwca jest kolejny termin składania wniosków o dofinansowanie w ramach drugiego naboru. Teraz jest pierwszy nabór. My natomiast 26 kwietnia planujemy zorganizować szkolenie z pisania wniosków, z pisania konkretnie modułu B+R, czyli tego najtrudniejszego, który sprawia najwięcej problemów, a jest naszą największą specjalnością.
Ale też jest najlepszą nagrodą, <laughs> bo mamy największe dofinansowanie w tym module.
Dokładnie. No i on pozwala też korzystanie de facto z innych modułów, bo też ten moduł musi być w minimalnym procencie spełniony najczęściej. Zapraszamy do kontaktu i do zadawania pytań.